Dobry wieczór Państwu. Mamy to wszystko już na żywo. Działa, działa, działa. Super. Dzień dobry. Dzień dobry. Witam Was bardzo serdecznie. Jarek Żyliński z tej strony, Wasz psycholog, ulubiony psycholog z wtorku o dwudziestej pierwszej. Być może tak spróbujmy. No właśnie, trochę się już zasiedliliśmy na tych wtorkach. Za tydzień też będzie wtorek, bo, bo są różne wydarzenia, które do tego powodują. Kto wie, może na tych wtorkach zostaniemy już na zawsze, skoro to tak troszeczkę przebiega. Słuchajcie, zanim się zbierzecie, oczywiście opowiem, co u mnie, może Was zainspiruję, żeby to też było u Was, to co u mnie, e, już tłumaczę. Co, co u mnie? Cudowny weekend, cudowny weekend. Byłem w Grodzisku Mazowieckim na zaproszenie Związku Dużych Rodzin trzy plus koło Grodzisk Mazowiecki. Tam przeprowadziliśmy dwunastogodzinne warsztaty z nastolatkiem w kontakcie. One, one w oryginale mają jeszcze więcej godzin, ale tutaj rzeczywiście zamknęliśmy się w jednym weekendzie i w dwunastu godzinach. Ogrom rewelacyjnej pracy, rewelacyjnej pracy, takiej naprawdę głębokiej, porządnej, super pracy nad, nad tym kontaktem. Mnóstwo tematów, ciężko było aż wybrać, więc to był bardzo dobry, <coughs> bardzo dobry powrót do nastolatków w ziemi, na ziemi grodziskiej, bo ostatnio ten kurs w Grodzisku prowadziłem chyba w dwa tysiące osiemnastym. Mm. Więc to było. To było, a co będzie? No teraz rzeczywiście urywam się na dłuższy moment do mojej drugiej pracy, do mojej drugiej pracy, czyli do sprzedawania ubrania, ubrań tangowych, więc będę w Zakopanem, od, wyjeżdżam jutro, wracam w poniedziałek, więc trochę tej pracy psychologicznej będzie mniej, ale mam nadzieję, że Wam wyślę trochę rolek, trochę różnych informacji, trochę fajnych rzeczy. Mam nadzieję, że tak będzie. W tygodniu, w którym wrócę, tam już się będzie działo troszeczkę więcej, będzie Będą, będą spotkania w, w Białymstoku oraz w Ełku, niestety zamknięte, ale niedługo Wam coś zaproponuję. No właśnie, zbliża się, zbliżają się Dni Rodziny. Wiem, że na pewno będzie stand-up w Białymstoku, Rodzic dwudziestego pierwszego wieku, około Dnia Matki. To jest murowane, ale też planuję taką małą trasę po dużych miastach z rodzicem dwudziestego pierwszego wieku w tamtych okolicach czasowych, więc myślę, że War- na pewno Warszawa, na pewno Warszawa, prawdopodobnie Łódź, a czy Kraków, Wrocław, Poznań, Gdańsk? Nie wiem, zastanowię się, bardzo bym chciał, zastanowię się, zobaczymy, jak to wyjdzie. Więc tak, a dzisiaj, dzisiaj mówimy o trosce. Dzisiaj mówimy o trosce. Temat, który tak pięknie mi wypłynął właśnie podczas tych warsztatów z Grodziska, dlatego go wziąłem dzisiaj. Temat, który wypłynął, chciałbym o nim opowiedzieć, bo właśnie tak pięknie jedna z mam zapytała, że co my mamy zrobić, żeby wreszcie przestać się martwić, żeby przestać myśleć, mimo że te dzieciaki są już stare, wiemy, że są być może nawet kompetentne, a my ciągle się o nie martwimy, ciągle o nich myślimy i to, to, to jest zaczątek cudownej dyskusji, cudownej dyskusji, na, którą będziemy kontynuowali dzisiaj, więc, więc bardzo się z tego cieszę, że, że tutaj sobie popracujemy. Widziałem, o, widziałem, że parę osób wpadło, parę osób wypadło. Oczywiście zachęcam, żeby udostępniać, zwłaszcza ci, którzy teraz jesteście na żywo, udostępniajcie dalej, bo to jest ciekawy temat, bardzo fajny temat.
E, Jestem też ciekaw waszych opinii o zamartwianiu się, że tak powiem. Co znaczy opinia o zamartwianiu się? Czy wy się martwicie, w jakich sytuacjach? W jakich sytuacjach to, to nie puszcza? No ale właśnie, najpierw sobie w ogóle nazwijmy, co to jest zamartwianie, tak żeby to było jakoś tak um, określone, nazwane, żebyśmy mogli na tym popracować. I zamartwianie, bardzo fajna, bardzo fajna, prosta taką definicję sobie ja ukułem, że zamartwianie, zamartwianie się to jest taka przerośnięta troska. Nie, że mamy tą troskę, która jest, która jest naturalnym, bardzo ważnym ewolucyjnym narzędziem, bo gdyby nie troska, to wiele z naszych dzieci by nie przeżyło po prostu. Na, na, nasi pra, pradziadowie być może by nie przeżyli, gdyby nie troska tych pra, pra, pradziadów, tych jeszcze trochę wcześniej. Ta troska jest bardzo ważnym narzędziem. Bardzo ważnym. Ona pomaga w przeżywaniu dzieci. Więc to jest bardzo ważne narzędzie. Natomiast troska, to za chwileczkę jeszcze też opowiem na, na pra- praktycznie, co to jest, w jak, w jaki sposób ją rozpoznać, a zamartwianie się to jest ten moment, kiedy to już nie pomaga, tylko rzeczywiście to się kręci w głowie, kręci, kręci, zamartwiamy się, to już nie jest e, tak jak troska, już tutaj wchodząc w praktykę, myślę, że mogłaby być konstruktywna, czyli dająca konstruktywne rozwiązania tego uczucia, emocji, uczucia. Ona by dawała jakieś kreatywne e, i konstruktywne rozwiązania, co by pomogło nam opiekować się lepiej dziećmi. Zamartwianie się już raczej wchodzi w taki moment, w którym to rzeczywiście nic nie daje. I idąc jeszcze bardziej do praktyki, troska odnosi się do świata realnego, do świata realnego, do tego, co rzeczywiście realnie może się wydarzyć, bo na przykład się często wydarzało i tak dalej. Zamartwianie się, zamartwianie się jest to poszukiwanie, wytrwałe poszukiwanie czarnych scenariuszy. To jest zamartwianie się, to jest to myślenie o wszystkich trudnych rzeczach, które mogą się wydarzyć. To jest zamartwianie. Troska, konkretne rzeczy, o których wiemy, że nie wiem, że idzie nasze dziecko, więc może mieć gdzieś do szkoły przez ulicę i może mieć z tym kłopot, więc się troszczymy o to, czy sobie poradzi na przejściu dla pieszych i bardzo często ta troska ma bardzo jasne odpowiedzi. Być może na przykład spędzimy trochę czasu na uczeniu się przechodzenia przez ulicę, na przykład, albo na zapamiętywaniu drogi, jeżeli to jest w jakiś sposób potrzebne. I tutaj oczywiście zależy, czego to się, to się odnosi. Więc troska, realne zagrożenia, na które być może możemy odpowiedzieć, a jak nie możemy, to być może rzeczywiście to dziecko jeszcze wymaga opieki. Możliwe. A zamartwianie się to są te czarne scenariusze, które nie chcą opuścić naszej głowy. I teraz tak, na początku chciałbym praktycznie kilka rzeczy złapać, takich małych, krótkich strzałów, które, wiecie, troska może pochodzić z różnych rzeczy w twoim sercu, głowie, bardzo różnych, dlatego niektóre te strzały będą zupełnie nietrafione, a niektóre właśnie mogą być odpowiedzią na to, co potrzebujesz. Więc pierwsza rzecz, która czasami utrudnia e, utrudnia puszczenie dziecka, że tak powiem, w, w jakiejś sprawie, to jest brak zgody na porażki, brak akceptacji porażek, brak akceptacji trudnych emocji dziecka, brak akceptacji złości, frustracji oraz ewentualnych strat. I tutaj, powtarzając wytrwale, chyba niemalże już co tydzień, chcę Ci powiedzieć, że frustracja jest czymś dobrym i potrzebnym. Że radzenie sobie z frustracją jest bardzo ważne w życiu dorosłego człowieka. Myślę, że sam wiesz, sama wiesz, że jest bardzo ważne w przeżywaniu rodzicielstwa. Frustracja, radzenie sobie z frustracją. Dlatego to jest ważne, żeby dzieci, które podejmują wyzwania, żeby też się czasami myliły, żeby im to nie wychodziło, żeby też wiedziały, co zrobić ze swoimi błędami, porażkami oraz emocjami. I to jest pierwsza rzecz, która może być ważna. Nie jesteśmy na tym świecie po to, żeby dzieci zawsze były szczęśliwe i nietknięte żadną porażką. To jest bardzo ważne. Porażki są super. Druga rzecz, która, która, która jest dla mnie dość istotna, to jest wątek rzeczywiście takiego nakręcania, zamartwiania się poprzez media. Rzeczywiście jesteśmy w takim, w takim świecie, gdzie te media bardzo mocno szukają naszej uwagi. Nasza uwaga bardzo często włącza się na lęk. Kiedy, kiedy czegoś zaczynamy się bać, lękać, czyli irracjonalnie być może. I, i niestety clickbaitowcy często tego szukają, czyli szukają, nie wiem, zamordowanych dzieci, pijanych rodziców, wypadków, e, tragedii. Tylko że problem polega na tym, że i to, to nie jest tak, że w tym świecie tych tragedii się dzieje więcej. Problem polega na tym, że nasze uszy dużo lepiej słyszą niż to się działo sto lat temu. Czyli tak jak sto lat temu rodzice słyszeli o rzeczach, które się dzieją w okolicy. Teraz my słyszymy o rzeczach, które się dzieją na końcu świata. Więc bardzo serdecznie Cię zachęcam Cię, że jeżeli widzisz jakiegoś newsa, który jest straszny, tragiczny, ale absolutnie Ciebie nie dotyczy. Absolutnie jest poza Twoją bańką, poza Twoją przestrzenią, poza Twoim krajem, zostaw go. Zostaw, albo nad, poza Twoim miastem, albo okolicą. Zostaw. Te rzeczy się wydarzały i wydarzają, ale jeżeli jesteś osobą, która jest skłonna do lęku, który ci nie pomaga, zostaw te media. Zostaw. Tam w mówieniu ci o tragediach dzieci i rodziców nie ma nic dobrego, chyba że jesteś w stanie rzeczywiście coś z tego dobrego zrobić. Myślę, że sama doświadczasz lub sam doświadczasz tego, czy robisz z tym coś dobrego, czy mówisz ojej, ojej i potem projektujesz to na swoje dziecko. Zostaw. Media ci nie są potrzebne. Ty jesteś potrzebny mediom trochę. Ale takie media, które bazują na twoim strachu, absolutnie nie powinny Po co? Po co? Więc to, to jest taka rzecz. I teraz też oprócz tego, co jeszcze możemy zrobić, oprócz tego właśnie wyłączenia mediów. Kiedy jesteśmy faktycznie w takim procesie zamartwiania się, zamartwiania się, to oczywiście nie da się nie myśleć o różowym słoniu, nie myśleć o różowym słoniu, nie myśleć o różowym słoniu. No oczywiście naturalne jest to, żeby rzeczywiście się zająć czymś innym. To jest najprostsza rzecz. Zająć się czymś innym, jak najbardziej angażującym, jak najmocniejszym, zająć się czymś innym, bo to jest najlepszy sposób na niemartwienie się, to jest zajmować się czymś innym. Ja rozszerzę potem ten temat, bo to może być bardzo kreatywne i ważne w twoim życiu, żeby zająć się czymś innym, ale za chwileczkę, ale do tego wrócę w tej drugiej części, takiej bardziej ideowo-filozoficznej, ale tam też będą bardzo ważne rzeczy, mimo że to może nie brzmi zapraszająco. Inny sposób, który jest na troskę, to jest myślenie o tym, co dobrego może się wydarzyć. Myślenie o tym, czemu moje dziecko sobie poradzi bez naszej pomocy. Myślenie o tym, co takiego, w co takiego dziecko wyposażyliśmy, co ono umie, co dobrego, ono, jak ono skorzysta z tego, co w tym momencie robi, jak dużo bogactwa niesie to, że nie wiem, spędza czas z kolegami, koleżankami, że jest tu, tam i ówdzie. Jeżeli oczywiście tam nie ma nic dobrego, no to trzeba wrócić do punktu pierwszego <laughs> być może i myślenia o tym, o myśleniu o czymś zupełnie innym. Ale rzeczywiście zachęcam was do tego, żeby zmieniać swoje myślenie o tym, co dobrego może się wydarzyć. To, to co jeszcze wam chciałem opowiedzieć, to też może być dla was ciekawe, bo tak właśnie teraz, co prawda używam i męskiego, i żeńskiego, żeńskiej formy mówienia do was, ale ma, mam też taką świadomość, że powinienem używać bardziej żeńskiej formy, dlatego że troska ma płeć. Troska ma płeć dlatego, no jest to bardzo czysto ewolucyjne. Dlaczego troska ma płeć? Dlaczego matki częściej się bardziej troszczą o swoje dzieci niż ojcowie? Oczywiście są indywidualne różnice też, że, że są tacy ojcowie, którzy się za bardzo martwią, że tak powiem, są matki, które bardzo fajnie puszczają, to, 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 jest, to się zdarza, ale generalnie troska ma płeć ze względu na to, na ewolucję. Na ewolucję, czyli to, ile my zainwestowaliśmy w bycie rodzicem. Z czysto ewolucyjnego punktu widzenia. Ojcowie, żeby zostać rodzicami, muszą odbyć akt seksualny i w zasadzie to jest koniec. Żeby zostać ojcem, to jest koniec, który jest od ciebie wymagany jako tak zupełnie ewolucyjnie patrząc biologicznie. U matek, żeby zostać matką, trzeba poświęcić na to dziewięć miesięcy bycia w ciąży, oprócz aktu seksualnego jeszcze dziewięć miesięcy bycia w ciąży. Po tych dziewięciu miesiącach właśnie jeszcze połóg, który jest bardzo ciężkim też czasem dojścia do siebie oraz bardzo często karmienie piersią. Ta inwestycja jest ogromna. Dlatego to matki tak bardzo inwestując, bardziej się troszczą o swoje dzieci niż ojcowie, którzy, mówiąc kolokwialnie, ewolucyjnie i brzydko, mogą mieć nowe dziecko w bardzo łatwy i szybki sposób. Oczywiście, że w naszym świecie zachodnim, gdzie monogamia jest dominująca, myślę, że powoli w naszych mózgach ryją się zmiany ewolucyjne, ale to musi potrwać. To po prostu musi potrwać. Mm. Więc to jeszcze o tym, dlaczego ta troska ma, ma płeć. Natomiast chciałbym teraz też tak pokazać wam kilka takich rzeczy, dlaczego my w ogóle się troszczymy, dlaczego możemy mieć skłonność większą do troski. Pierwsza rzecz, którą możemy mieć, to jest brak zaufania do naszych dzieci. Brak zaufania do naszych dzieci, do tego, że one sobie poradzą. I to, to, to jest, to, to jest trudna rzecz, że ten, ten brak zaufania, no bo jak nabrać zaufania? Bardzo często zaufanie właśnie wykuwa się przez doświadczenie, że ja też w różnych sprawach, zanim powierzę komuś swoją wiarę, czyli na przykład, nie wiem, inwestuję pieniądze, powiedzmy, i przychodzi do mnie i mówi, że jestem super inwestorem, daj mi milion złotych, bo tyle masz, no powiedzmy. Ale ja mu nie dam wtedy swojego jedynego miliona złotych, tylko powiem mu, ok, masz tutaj tysiąc złotych, chcę zobaczyć, co zrobisz z tysiącem złotych. I on z tysiącem zrobił coś fajnego. Potem być może dam mu pięć tysięcy złotych i zobaczę, ok, z pięcioma też zrobi coś dobrego i tak dalej, i tak dalej. Moje zaufanie rośnie. Może być tak, że to jest twoja droga relacji z dzieckiem, że musisz mu dać trochę zaufania, a potem trochę więcej, trochę więcej i jest to dla ciebie łatwe, niż od razu się rzucać na głęboką wodę, żeby zdobyć to zaufanie. Ale też moje pytanie jest takie, że zaufanie do czego? Że dziecko zrobi wszystko idealne, a skąd? Ono nie zrobi wszystkiego idealnie, ono nie zachowa się jak ty. Nie ma na to takiej, nie ma takiej opcji, bo żeby zachować się w sposób dojrzały, trzeba mieć doświadczenie, a żeby mieć doświadczenie, trzeba robić rzeczy źle. Więc znowu wracam do tego przyzwolenia na porażki, bo te porażki będą uczyły tak, żeby będzie dziecko mogło zdobywać zaufanie. Ja rozumiem, że się nie zgodzimy na porażki, które mają ogromne koszta. Ogromne koszta. Albo te koszta są bardzo mocno na nas, czyli na przykład, nie wiem, na porażki dotyczące ubierania się być może nie możemy sobie pozwolić, bo to my będziemy z dzieckiem przez tydzień siedzieli w domu i czasami to jest być może spoko, ale czasami masz za, właśnie w ciągu tego tygodnia tak ważną rzecz do zrobienia, że nie możesz sobie teraz na to pozwolić. Gdzieś można to na przykład na naszym przykładzie, gdzie my teraz jedziemy na bardzo ważny event tangowy, w związku z tym rzeczywiście byliśmy bardziej restrykcyjni wobec naszej córki, to też starałem się, ja na, na tyle, bo ja też jeździłem po grodziskach oczywiście, ale wtedy, kiedy się dało, starałem się być troszeczkę jednak bardziej restrykcyjny niż dawać jej zaufanie, gdzie mogło się też, też uczyć przez porażkę, bo nie mogę sobie teraz powiedzieć na tą porażkę, bo chcemy pojechać rzeczywiście na ten event, to jest dla nas ważne. Natomiast kiedy indziej oczywiście, że staramy się te dzieci puszczać, żeby one nabierały doświadczenia, nawet jeżeli jest to doświadczenie negatywne, trudne i, i fajnie się w tym po prostu pouczyć.
Także to, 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 to jest taka rzecz. E, oczywiście dobrze jest też zbadać to, co mówiłem wcześniej, że czy ta właśnie ta troska, ten brak zaufania to jest lęk czy strach, czyli czy rzeczywiście strach to znaczy, czy boimy się czegoś realnego, czy to jest lęk, czyli zaczynamy po prostu na siłę wymyślać mało prawdopodobne czarne scenariusze, przy których lepiej się po prostu schować pod kołdrę i z niej nie wychodzić, a i to jest niebezpieczne, bo można się przegrzać. Druga rzecz, która może spowodować taką, takie większe poczucie troski z naszej strony, albo właśnie wręcz przerośniętej troski i zamartwiania się. Drugą taką rzeczą może być własna potrzeba, brak, brak własnego poczucia bezpieczeństwa, który może wynikać z różnych naszych historii, trudności, relacji, być może komunikatów, które dostajemy, dostawaliśmy od rodziców, być może doświadczenia traumatyczne, które na pewno zwiększają poziom zamartwiania się w momencie, kiedy jesteśmy świadkami bardzo strasznych rzeczy, to faktycznie jest tak, że te nasze doświadczenia mogą znacząco wpłynąć na zamartwianie się. I tutaj Żyliński z Facebooka ani z YouTube'a nic nie poradzi. To jest często opowieść o terapii i przepracowaniu po to, żeby nasze doświadczenie być może owocowało rzeczywiście doświadczeniem, ale nie lękiem, gdzie zaczynamy wpisywać mało realne czarne scenariusze, ponieważ brakuje nam właśnie poczucia bezpieczeństwa. Jest to dla mnie bardzo ważne, żeby się też przyjrzeć sobie, takiemu swojemu backgroundowi tego, jak się rozwijaliśmy, żyliśmy, jak, jak się zachowali nasi rodzice, co doświadczaliśmy i być może przepracowania sobie tego, być może w terapii, być może w inny sposób przepracowania po to, żeby nie, prze, nie przelewać tego na nasze dzieci, żeby nie przekazywać dzieciom właśnie takiego poczucia lęku i, i, i też być może podejmować decyzje rodzicielskie niezwiązane z realnymi obawami, ale właśnie z naszym brakiem poczucia bezpieczeństwa. Kolejna rzecz, która rzeczywiście może powodować, że bardziej, że bardziej e, zamartwiamy się o nasze dzieci, to jest zanurzenie się w roli rodzicielskiej. Za, zanurzenie, utopienie się w roli rodzicielskiej. Już tłumaczę, o co chodzi. Jeżeli w, na wcześniejszych etapach życia naszych dzieci, zwłaszcza w tych, gdzie rzeczywiście byliśmy bardzo, bardzo potrzebni, posadziliśmy całą, cały swój czas w rolę rodzica, rolę matki powiedzmy tutaj, bo to częściej tutaj jest. Jeżeli ograniczyliśmy inne role, wchodząc w tą rolę, która jest niesamowicie e, wzmacniająca poczucie wartości, bo bycie komuś potrzebnym na takim poziomie to jest ogrom poczucia wartości relacyjnego, że nikomu nie będziemy tak bardzo potrzebni prawdopodobnie jak naszym dzieciom. To jest to wielkie wsparcie takiego poczucia wartości, a do tego rzeczywiście zdarza się, że zwłaszcza na tym początkowym etapie jest to prawidłowe, że Ten tort naszych, złożony z naszych ról, kawałki tortu, gdzie każdy kawałek jest jakąś rolą, to być może w tym torcie bardzo dużym kawałkiem będzie rola matki bądź ojca, ale tutaj raczej, tak jak mówię, raczej mówimy o matkach. I teraz bardzo często ważne jest, żeby doprowadzać razem z wiekiem dziecka do bardziej zrównoważonego rozkładu tych ról, żeby wracać do roli, roli partnerki, żony, żeby wracać do roli zawo- ról zawodowych, do ról przyjacielskich, do ról e, zaangażowania w różne e, zainteresowania, żeby ten tort był równy, bo jeżeli w tym torcie mamy dziecko przede wszystkim, naszą relację rodzicielską, a to dziecko rośnie i już nie potrzebuje, żebyśmy tyle tego tortu mieli tam, to jest to bardzo trudne obarczanie dziecka, żeby ono było sensem naszego życia. Sensem naszego życia. I w takim wypadku wracam właśnie do tego, co powiedziałem a propos zajmowania się czymś bardziej sensownym. To właśnie to jest zajmowanie się innymi rolami niż macierzyńska. Innymi rolami niż macierzyńska. Zajmowanie się swoją pasją, swoją pracą, swoją, swoją relacją damsko-męską, bądź damsko-damską, męsko-męską, whatever. Zajmowanie się tymi innymi rolami po to, żeby nie cedować na dziecko zbyt wiele odpowiedzialności za sens naszego życia. I to jest dla mnie bardzo kluczowe w rozwoju rodzica razem z dzieckiem. Oczywiście ktoś czasami sobie żartuje, to najlepiej wtedy mieć kolejne dziecko po prostu. To wtedy rzeczywiście ta rola nadal może być tak, e, e, tak mocna i rzeczywiście to bardzo często odbarcza starsze dzieci w jakimś zakresie, kiedy pojawia się młodsze rodzeństwo. Oczywiście, że to prawda, ale nie traktowałbym tego jako lek, tylko jeżeli ktoś rzeczywiście ma bardzo dużo miłości, chciałby ją po, po, podarować nowemu człowiekowi, to jak najbardziej super. Natomiast dla mnie rzeczywiście ważne jest, żeby ta rola dziecka w naszym życiu nie była za duża, żeby nie była za duża. Dla mnie jest bardzo ważne są te momenty w relacji z dzieckiem, kiedy mówimy dzieciom, nie mam czasu, chcę być teraz z kimś innym. Oczywiście nie mówię o sytuacji zaniedbania, natomiast jak mówimy z poziomu zamartwiania się, to raczej zaniedbanie nam nie grozi, ale raczej właśnie o takie zbudowanie całego spektrum możliwości pełnienia ról, że jeżeli się będziemy spełniali jako w relacjach z innymi ludźmi, jeżeli się będziemy spełniali w relacjach ze światem poprzez pracę albo pasję, wówczas jest większa szansa, że nie będziemy tak bardzo potrzebowali tego, żeby dziecko nas potrzebowało. Bo rzeczywiście poszukiwanie powodu do tego, żeby się troszczyć, czyli tego zamartwiania się, może być właśnie spowodowane tym brakiem innych ról. Więc dla mnie to jest jedno z takich ważniejszych rzeczy, żeby, wiecie, jak dziecko gdzieś wychodzi, to żeby nie siedzieć w domu na ganku, w, w mieszkaniu na wycieraczce, czekając na swoje dziecko, tylko żeby rzeczywiście zacząć budować sobie inne role, żeby korzystać z tej wolności, żeby nie podglądać, oczywiście czasami jest to słodkie i fajne, ale nie podglądać dziecka, które się samo po cichu bawi w swoim pokoju, tylko zainwestować ten czas w inne role, w inne działania. Jest to niezwykle budujące w takim pełności człowieczeństwa i też odbarczające dziecka, dziecko, które za jakiś czas będzie chciało wylecieć w świat. Także słuchajcie, no tak ja to widzę, to zamartwianie. Że rzeczywiście ważne jest oczywiście pytanie, dlaczego się martwimy? Ono nam czasami bardzo ładnie podpowie działanie, które nam może pomóc. Bardzo jest ważne, żeby nie karmić, nie karmić naszego zamartwiania się, nie karmić tymi scenariuszami, poszukiwaniem czarnych scenariuszy, żeby nie karmić się mediami, żeby nie karmić się negatywnymi informacjami na temat różnych wydarzeń, tylko żeby rzeczywiście ewentualnie zapytać się, czy to, czego się boję, jest realne. Jeżeli tak, oczywiście zastanówmy się, co z tym zrobić. Jeżeli brakuje nam zaufania do dziecka, oczywiście zajmijmy się tym, żeby to zaufanie powoli zdobywać. To są ważne elementy. I, i z tym Wam chciałem, chciałem zostawić. Bardzo Wam dziękuję za dzisiejszego live'a. Trochę pomilczeliście, ale trochę widzę, pooglądaliście, z dziesięć osób było. Oczywiście zapraszam do tego, żeby udostępniać. Będę za to wdzięczny, a może ktoś też będzie Wam za to wdzięczny, komu to udostępnicie. Zapraszam do wspierania mnie na Patronite. Jest to dla mnie też istotne, żeby tutaj jednak to wyglądało trochę bogaciej, bo wiem, że oglądacie te filmy częściej raczej nie na żywo niż na żywo. Będę wdzięczny, jeżeli podarujecie mi też swoje wsparcie. O, już tutaj Monika postanowiła nie być, zaburzyć nam, za co Ci bardzo dziękuję, naszą ciszę, więc też Moniko, Tobie za, za, za ten głos dziękuję. Zawsze to jest taka miła świadomość, że po drugiej stronie są żywe, ży, żywi ludzie, żywe ludzie, żywi ludzie, a nie te oczka z, z numerkiem ilości, ilości obserwujących danego live'a. Dziękuję Wam bardzo za dzisiejsze spotkanie i życzę dobrej nocy.